I zajączki myją rączki. Zajączkowa mama w swym kubraczku burym smaży dzisiaj kapuściane pyszne konfitury. Idźcie, dzieci, na dwór, bo słoneczko świeci, lecz nie chlapcie się, nie brudźcie, nie nanoście śmieci. Wybiegły przed domek trzy małe zające, by poskakać, potańcować na zielonej łące. Najmłodszy zajączek żabkę spotkał oto i pokicał z nią nad rzeczkę, a nad rzeczką błoto. Drugi się zabawiał z wiewiórką zbytnicą i nie spostrzegł, że mu łapki brudzą się żywicą. Trzeci znów jagody wśród paproci zbierał, wąs i łapki ciemnym sokiem ma splamione teraz. Zeszły się zajączki wśród trawy wysokiej, zerka jeden na drugiego zawstydzonym okiem.
Jesteś ochlapany błotem aż po łokcie, a ty za to jagodowy sok masz za paznokciem. Tobie się do łapek lepi piach i liście, nawet wąs masz oblepiony. Ach tak, rzeczywiście.
Jakże tu teraz ładnie jeść obiadek?
Hej, dzięciołku, hej, pukołku, daj nam dobrą radę.
Pod sosną, rzekł dzięcioł, stoi miska skory. Jest w niej po wczorajszym deszczu zapas wody spory. Dalejże, zajączki, trudu nie żałujcie. Wąsy, łapki i pazurki pięknie wyszorujcie. Więc każdy zajączek myje się i czyści. Myszka niesie im ręczniki z trzech włochatych liści. Wchodzą trzy zajączki do swego mieszkania. Widzą gości. Już od progu każdy z nich się kłania.
Łapki czyste, suche, przyczesany wąsik. Kapuściane konfitury teraz czas przekąsić. Bowiem przed jedzeniem nawet i zajączki, gdy są dobrze wychowane, zawsze myją rączki.